Witam Was, kochani, serdecznie. Jak widzicie, tym razem nagrywam w fitness klubie. To nagranie jest pierwsze, o ile się nie mylę, po dobrej półrocznej przerwie i nieprzypadkowo znajdujemy się w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, ponieważ chciałbym dzisiaj tym oto zerowym odcinkiem rozpocząć nową serię, która będzie nazywać się Fit Flash. Co to jest za seria? Kochani, branżę fitness można podzielić na takie dwa obszary. Pierwszym obszarem są treningi siłowe, kulturystyczne, sylwetkowe i o ile eventów tego rodzaju jest bardzo dużo, są nawet gazetki branżowe, o tym się wszędzie mówi, na forach, w internecie tego jest naprawdę dużo, ale w moim mniemaniu jest taka zaniedbana działka, zaniedbany obszar, jakim jest trening grupowy, fitness, dlatego też znajdujemy się na tej właśnie oto sali. W tym cyklu chciałbym Wam przedstawiać może nie jakieś nowości, nowinki z branży fitness w kontekście zajęć grupowych, ale bardziej przedstawić Wam jakieś fajne imprezy, konwencje, szkolenia, szkoleniowców, prezenterów, na które warto byłoby się wybrać. Ja wiem, tego jest dużo czasami, dlatego też nie będę chciał się skupiać na wszystkich, nawet najmniejszych, lokalnych, jakichś tam maratonikach, ale no powiedzmy są takie imprezy o zasięgu co najmniej powiedzmy jakimś regionalnym, wojewódzkim czy ogólnopolskim, na które fajnie byłoby się wybrać, do fajnych prezenterów, a nie zawsze o tym wiemy, bo nie mamy czasu szukać, nie chce nam się, nie wiemy gdzie za bardzo tego szukać. To samo dotyczy szkoleń. Jest bardzo wiele różnych szkół, są też szkoleniowcy, którzy nie współpracują z żadną większą szkołą fitness, że tak powiem, i prowadzą mega fajne warsztaty i szkolenia. Dlatego w tym cyklu, w cyklu Fit Flash, ja chciałbym właśnie o takich fajnych rzeczach mówić. Jak zapewne wiecie, mam bardzo bogate doświadczenie, nie tylko jeżeli chodzi o prowadzenie zajęć fitness, ale ogólnie bytność, że tak powiem, w tej branży. Dużo jeżdżę na konwencje, bardzo dużo jeżdżę na szkolenia, znam bardzo wielu fantastycznych instruktorów, prowadzących, prezenterów i takie nowinki, takie, że tak powiem, informacje odnośnie szkoleń, eventów, one do mnie docierają praktycznie zawsze, dlatego dużo łatwiej mi to będzie zagregować i Wam przedstawić w takim krótkim programie, bo ja nie chcę, żeby te odcinki trwały 20, 30 czy 40 minut. To mają być krótkie, 5, maksymalnie 10-minutowe odcineczki, gdzie będę w dużym skrócie omawiał to, na co można się wybrać i gdzie fajnie byłoby w danym momencie, czy tam w jakimś czasie pojechać. Ja też nie chcę, żeby te odcinki pojawiały się często, bo jednak tych imprez nie ma aż tak bardzo wiele, żeby nagrywać, nie wiem, raz czy dwa razy w tygodniu. Ale jeżeli by się udało taki odcinek nagrać raz w miesiącu, może dwa razy w miesiącu, jeżeli się coś dzieje, bo może być tak, że nagram Wam odcinek, gdzie przedstawię jakieś fajne imprezki, a w międzyczasie sam pojadę na jakąś jeszcze inną, nagram Wam relację, czy nagram jakiś fajny wywiad z prezenterem, ze szkoleniowcem, bo też takie rzeczy bym chciał tutaj krótkie w tym cyklu umieszczać. Jak planowałem rozpoczęcie tego cyklu, to też mi zadano pytanie, dla kogo by to miało być skierowane? Czy dla uczestników zajęć, czy dla instruktorów? I troszeczkę się nad tym zastanawiałem i doszedłem do wniosku, że nie ma co się ograniczać. Dlatego dla instruktorów, czy dla przyszłych instruktorów, którzy są jeszcze uczestnikami zajęć, na pewno będę mówił sporo o szkoleniach, o szkoleniowcach, gdzie warto się wybrać na jakieś szkolenie, bo pamiętajcie, że nawet jeżeli jesteśmy już instruktorami, nadal warto się szkolić, cały czas jeździć, przypominać sobie tą wiedzę, uzupełniać, bo z czasem, nawet jeżeli ileś tam szkoleń zrobiliśmy, ta wiedza gdzieś tam umyka, ulatuje, bo wiadomo, że nie ze wszystkiego korzystamy. Dlatego ta część będzie skierowana głównie dla instruktorów, ale też dla tych z Was, którzy chcieliby na tą drogę instruktorską wejść. Z drugiej strony jest wiele fajnych konwencji, maratonów fitness, w których brać udział mogą nie tylko instruktorzy, ponieważ one są dla każdego. Chociażby taka euforia teraz już w Łodzi jak najbardziej jest dla wszystkich. I też o takich eventach będę mówił, dlatego na pewno i ćwiczący, i instruktorzy coś dla siebie tutaj znajdą. Żeby już nie przedłużać, to jest, tak jak mówiłem, zerowy odcinek wprowadzający, żebyśmy wiedzieli, co będzie, o czym to będzie. I jeżeli jesteś instruktorem, trenerem, szkoleniowcem, prezenterem, robisz jakiś fajny evencik, robisz coś fajnego, cokolwiek, coś, co dotyczy branży fitness, ale tak jak mówiłem, w kontekście zajęć grupowych, to jeżeli chciałbyś, żebym o tym powiedział, napisz mi w mailu na fitflash@sportowapasja.pl, a ja oczywiście o tym powiem i od razu zaznaczę.
To nie ma być jakaś tam płatna współpraca. Mi to wysyłacie, ja zweryfikuję, czy to jest fajne, czy mi się to podoba, czy sam bym wziął udział w tym i polecił dalej. I na pewno o tym opowiem, że tak powiem, bez mrugnięcia okiem. Także nie wahajcie się, wysyłajcie informacje. Jeżeli macie mnie w znajomych na fejsie, bo większość Was mam, piszcie do mnie na Messengerze o jakichś fajnych evencikach, a ja na pewno o tym będę wspominał w takim cyklu. I oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy taka forma Wam się podoba, czy chcielibyście mieć w jednym miejscu zebrane takie informacje właśnie odnośnie tych wszystkich eventów, fajnych jakichś tutaj wydarzeń, które w naszej branży się dzieją, bo w moim mniemaniu, a no dużo, że tak powiem, czasu poświęcam na, że tak powiem, obserwowanie, co się w branży dzieje, nie ma takiego jednego fajnego miejsca, gdzie można byłoby, że tak powiem, dowiedzieć się na najbliższy, powiedzmy, miesiąc czy dwa, co fajnego się będzie działo i gdzie warto się w danym czasie wybrać. Kochani, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia i papa, a właściwie odwrotnie, papa i do zobaczenia w pierwszym odcinku, który pojawi się na pewno jeszcze w listopadzie. Myślę, że w przeciągu tygodnia taki pierwszy odcineczek już tutaj dla Was przygotuję. Pa, pa!